Z wami. Niech Bóg ma w opiece wszystkich ofiarodawców, organów. Jutro, podam, dziś wieczorem, podam pewne szczegóły. W czasie troszkę szybciej. Ucieszyłem się, że jest całość, ale to Pan mógł, jest szybki. To się Pan mógł tak pewne rzeczy szybko wyrównuje. Dziękuję Panu Andrzejowi, Panu Gardowi, Panu za służenie. Panu Andrzejkowi szczególne podziękowanie, bo wiem, bracie, ile masz pracy. Jak jesteś zarobiony, się modlę, żebyś na zawał mi nie umarł. O czego go troszkę oszczędzać Odkrył głębię okresu Bożego Ciała i przez osiem dni pomagał tu przy tym ołtarzu naszym. Niech Ci Pan Jezus błogosławi. Będziesz miał po dwa cukierki za każdy dzień. Jak ten dzień kupił, bo za każdy, kto ile razy był, tyle ma cukierków. To, to jest bardzo proste. Nie liczymy na kartce napisać dwa razy dwa cukierki. No nie ma, wiecie, że osiem. Pan Andrzej ma szesnaście. Niech Ci, Pan Jezus, błogosławi. Wam dziękuję za Waszą wiarę, za sypanie kwiatów, za dzwonienie. To takie wszystko jest cudowne. Dzieci, te organy wnoszą nam ukojenie. To jest to, na co czekaliśmy. Mamy już takie niebo w tej chwili. Piękne śpiewy, służba ołtarzowa ceremoniarzom. Przypominam, że tutaj jest mój klęcznik, dobrze? Będzie mi łatwiej odnosić. Jest zasada, nikt na nim nie, nie siedzi, bo jak dacie komuś, to już on nie będzie mój, bo zawsze są przyczyny, że ktoś jest bardziej chorszy niż ja. Rozumiecie? jest tak proste, że to jest, jest nietykalne, kapujecie? Nie ma kumpli. Wciśnięte? Nie ma. To jest zasada walki o, o pewien, pewien układ. Tu musicie zrozumieć, Mam już tyle lat, że to perfekcyjnie rozumiem. Po co księdzu to potrzebne, jak księdza nogi nie bolą, a ksiądz jest w przełtaszu? Ale kiedy przyjdzie mój czas, dadzą mi kulawego, i będę musiał. Rozumiecie? To się nie da, nie, W tej materii, władze, nie dyskutujecie z ludźmi. Rzecz księdza, tron jest jego, klęcznik jego, nie ma. Jak ktoś ma problem, musi przynieść z sobą klęcznik. Więc w tej materii jestem dzieci bezwzględny, więc tu będzie łatwiej wynosić. Pani Agnieszka będzie miała tu swoją bazę, bo tak musiałam układać organy, żeby widział Panią Jolej Was. Nie, nie da się inaczej. Jest teraz prośba, jakby czasami się, tak Pani Basia siedzi. Tych piszczałek nie wolno dotykać. Dotkniecie język ołowiowy, mamy po graniu. Dotknie ktoś kapturka górnego, bo to jest wszystko tak poukładane. Te organy są tak specyficzne, że Dwa głosy są w drewnie, to jest rzadki. Dwa głosy sześciu są w drewnie. Te ten, duże to są pedałowe. Nie wiem ile tu jest piszczałek ponad 400. Ale na możliwości dźwiękowych, komp komp kompozycji głosowych, pani Lucia ma 120, bo w zależności jak pociągnie piszczałki. Zapomniałem tylko pani powiedzieć że podciągamy z jednej i drugiej strony piszczołkę, bo półmanuał gra. Żeby Pani wiedziała, czasami się pomyli, że półmanuał, więc ma Pani tu kompozycji dźwiękowych 120. Jak sobie będzie chciała układać i cicho, i głośniej, i pedały, niech Pan Jezus błogosławi, w niedzielę posłuchamy pięk, transmitowanego, pięknego koncertu organowego. Przy wystawionym sanctissimum będziemy się modlili Przypominam, organy to jest instrument kościoła. Wielcy mistrzowie tworzyli dzieła wszystko pod kątem mszy świętej, Matki Bożej. Macie mszę, hamole, inne. To macie to jest z tysiące wielkich dzieł, które były wykonywane na chwałę Boga. Więc żebyście nie myśleli, jak będę robił transmisję tutaj koncertu, grania, to. to, to, to to będzie tu zawsze modlitwa i to jest w ramach tylko naszych grup, nie, że zapraszamy wszystkich o.e. poubieranych w smokingi i, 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 i wchodzących jak dostajni. Nie, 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 nie. Żeby to, to mnie też tu zrozumieć. Więc Bogu niech będą dzięki, że pojawiły się organy. Na koniec wyjaśniam. Nie jesteśmy grupą szybką, ale skuteczną. Musiałem się tu przenieść, było opóźnienie, bo dzisiaj przyłożą po renowacji część tabernakulum. Tu się cały czas coś dzieje. Żebyście nie myśleli, że jest ulga dziś, mam spotkanie w urzędzie, ale pozytywne, bo z bitwą o, o kościół, jak pewne rzeczy dopnę, więc będę mógł wszędzie po moich udziałkach prowadzić druty prądowe. To są ogromne bitwy, bo kościół musi mieć niezależną sieć prądową, rozumiecie? Bo gabaryty mają swoją moc. Nie, bo my już staramy się o kolejną linię. Wy tych wysiłków naszych nie widzicie. Obiecali nam, że nam teraz w listopadzie zrobią linię. Trzy lata Tauron robi mi linię. Trzy lata, żebyście wiedzieli, jak się załatwia sprawy Polaków. Ale Pan Bóg ma swoją prędkość i wtedy mamy już źródło prądu. Bo w projekcie musimy czym będziemy ogrzewali albo gazem, albo prądem, bo oni wpadli na pomysł, to co Bóg stworzył węgiel, drzewo nie będzie można palić. Oni ku temu dążą. To są samobójcy, rozumiecie? To są samobójcy. Rządzący nasi, nasi są samobójcami. Wykonali testament Piuszuckiego. Nie mówcie mi, że da się z powietrza czepać złoto. Cepio. Tylko, że to nie idzie do naszych rąk wszystko. Nie? Wy sobie nie zdajecie sprawę, ile energii, ile w kosztach prądu my płacimy za CO2. I to idzie wszystko do czyjejś kasy, nie do kasy polskiej. Litania do serca Pana Jezusa. Pani Agnieszka ją poprowadzi, bo ja muszę troszkę zaoszczędzić głos, bo mi siada. Przypominam, wczoraj było pięć konferencji śpiewy i przedziwne zmiany temperatur. Upał, deszcz, w tej wodzie staliśmy tam kilkanaście, 20 minut, zatrzymano nas. Byliście tak dzielni, więc Bogu dzięki, że nas nie chwyciło, to drugie tornado bo jakby nas chwyciło to drugie tornado, to byłoby gorzej. Śpiewamy pieśń na zakończenie. Asysta uroczyście opuszcza ołtarz. Przygotowujemy ołtarz do procesji i pójdziemy na procesję. Najpierw dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy pomagali, wspierali, byli, opiekowali się nami za wczorajsze zgromadzenie, manifestację, procesję Bożego Ciała w Warszawie. Ogromne, wielkie dzięki. Z kilka takich znaków. Idzie syn, tata z małym synkiem. Za nim stoją nasi rycerze, on pokazuje na ulicy, na grubie. wracamy, mówi tata do synka patrz synu, to są fanatycy. Inna sceneria, babcia idzie z wnuczkiem i mówi, patrz wnuczku, oni idą tak, jak wyszli na Wiedeń. Przy kościele widziałem część scenerii, później widziała to pani Agat, pani Agnieszka w całości i pan Jacek. Siedział na ławce, no alkoholik, upity, taki zb no, bo, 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 zbuzerowany człowiek. Jak mnie zobaczył, padnął na kolana i zaczął w głosy płakać. Podniósł się za mną przed krzyż, Matka Boża, jak to zobaczył, padnął na kolana i wył w głosy. Dziękuję policji warszawskiej, za cudowną atmosferę tej manifestacji wiary. Wam wszystkim, którzyście byli, ogromny, kosmiczny to wysiłek dla wielu z nas. Dla wszystkich. Moi drodzy, rozliczenie manifestacji. Zebraliśmy 15 tysięcy chyba 500, gdzieś w tym, w tym układzie. Kosztowało nas to 18 tysięcy, ale znacie moją politykę. Ja mam fundusz Częstochowa i Warszawa, to jest jedna sakiewka, więc sobie biorę, bo jakaś tam rezerwa jest. Dlatego mnie jest łatwiej przed każdą poszaleć inwestycyjnie, bo wiem, że mam fundusz bankowy, manifestacje i pielgrzymki. Więc jestem bardzo wdzięczny, czyli ponad 500 osób złożyło ofiary. Nie jest to źle. Było nas gdzieś około 800. Bo przy, przy, przy starcie, gdzie liczyli, było, moi drodzy, ponad 600. Z żeby żebyście wiedzieli, czoło kolumny, żeby obsłużyć gazet, gadżety, potrzebuje 200 doniesienia, 30 do porządkowych. Więc sama pierwsza kolumna miała taką cyfrę, stąd później przerzucałem relikwiarze do innych grup. Dziękuję, żeście wytrzymali w porządku. Czytam tu z wykazu pani agatki, które duże grupy złaż składały ofiarę. Dywizja Mazurska, Podlaska, Gdzisko-Kolno, Dywizja Kaszubsko-Pomorska, a tu jest otwarte czy ja sprawdzę, tak z nawyku, nawet podali z nazwiskami elegancko, to sobie wszkodzić do archiwum. Dywizja Żywiecka, Dywizja Poznańska, to są duże autobusy. Tu dywizja lubelska, Łódź, Kraków, święt, Świętokrzyskie, recenzje, pięknie, Tarnów, tu jest Warszawa, a tu, je, a, tu jest, a tu jest dywizja warszawska. Te duże koperty, więc za to dzięki. Jestem wam wdzięczny, jesteście solidnie. Będziemy później w Częstochowie, no odbijemy, bo tam nie mamy aż takich wydatków, co ma Warszawa, nie? No więc to jest w tym roku nam dużo poszło, bo ponad 5000, tysięcy kamizelki i tablice. Pan Grzesiu je posuszy, poukłada i policzy mi, ile wróciło, bo ja wam wtedy powiem, ile już nie ma. jest to pomysł z kamizelkami, jest rewelacyjny, bo jest nadwyżka, dajemy do porządkowych, bo oni chcą koło policji, no i ludzi się topi. Nie, to jest, kamizelka jest dużym pomysłem. Informacja o organach. Bo wczoraj wam ogłosiłem, że przyszły ofiary, ale mi panie przekazały to szybko. Ofiara, którą dostałem na organy, tam było 10 tysięcy na organy, nie 36. Ale się nic nie dzieje, bo w trakcie jazdy ktoś obiecał, pani Janina, tam była, od, od Reginy było 10 tysięcy, od pani Janiny z Wiednia ma być 2 tysiące euro, ale tego jeszcze w ręku nie mam, to ze Słowacji dostałem 1000. no to jak to poprzemieniamy, to mamy 23 tysiące. Już. 300 zł złożyła Jolanta na organy Stompor, Lidia Sawicka, 500, Marcin Pelec, 1101, Marcin Świder, 1000, Zenon Fitzner, 500, Grażyna Zdune, Zdunek, 100, Krystyna Natkaniec, 100 i Marysia Kasprzak, 1000. Już 3 tysiące, 3000, 4000, prawie niecałe 5, to już mamy 28 500. Już nie jest dzieci źle. Więc Pan Bóg dokapie do organ. Choć fundusze były, bo ja je wziąłem z Boga Ojca z innych naszych tak zwanych wiszących systemów, które tak trzeba oddać kiedyś, poukładać. A mam gdzie przekładać, bo cisną mnie z tabernakulum. Za tydzień spotkanie i chcą na, zrobić na zrobić na Boże Narodzenie, więc sprawa dla mnie jest to duże, duże wyzwanie. Chcę podziękować za ofiary na, na telewizję. 100 zł Wiesław Pociecha, 100 Danuta Piwnik, 50 Magdalena Nowicka, Damian i Anna Wyka, 20 Marcin i Natalia Ramczykowscy, 100 Bożena Wiśniewska, 300 Barbara. Boczkowska, 200 Czesław i Lidia Kuna, 100 Lidia Maria Kasprzak, 200 Jani Maria Muszana Dolna, 100 dolarów Danuta Skupnikowa, 400 Antoni Wąturski. O, już to wyjaśniam, to 400 pan. bo wczoraj ktoś znalazł 400 zł, na chodniku do mnie przyszedł, do mnie pani Agatko, dajemy to do pieniędzy składkowej. Później telefon do termin, ja słyszę, ten nie powiedz, zapytaj się, ile? 400. Jakie banknoty? Dwa razy po 200. No to te pieniądze są u Pani Agatki, więc Pan Antoś przeznaczył to na telewizję. No to wtedy będzie już 400 mniej na te... dasz to aniołku na telewizję. 100 Grażyna Zdunek, 2000 rycerka anonimowo, 200 Zofia Totoń, 200 Paweł Bednarz, 100 Jolanta Zięczak, 100 Elżbieta Gąsiorowska, 50 na Zduńska. 100% ofiar wpłynęły na, dzięki tym datkom zebraliśmy już ratę na drugą ratę. Będą słowa ofiary, zbieramy na, moi drodzy, na, y, rezerwę 2021 a przede mną stoi duże wyzwanie obok, paranie prowadzę, musimy zrobić niezależność źródło prądu. Bo bitwa nabiera aromatów, więc uderz uprzedzam do przodu. Zamierzam, to może być na etapy, 54 kW z panel. Bo pamiętajcie, dwa tygodnie nagonki telewizyjne na nas i jesteśmy fanatykami. To, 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 to. Czas, więc trzeba być przygotowany na ile się tylko da. Robili mi wstępne rozrachowanie, to jest 200 tysięcy. 200 tysięcy było na 30 km, A ja planuję 50, żeby w pewnym momencie byli niezależni całkowicie. To tylko takie myśli. Podaję to na głos, bo Pan Bóg tak działa, że zawsze Trafia jakąś trunę Szymona z cyreny, rozumiecie? Więc się nie dziwcie mnie, ale ja muszę tą specyfikację podawać. Jestem czysty, bo złotówki z tego nie biorę. Powiedziałem wam, musiałem wypłacić organy, wziąłem Bóg ojcu, bo leżą kwiatki, no to Pan, Boże Ojcze, my Ci nadążymy, a weźmiemy Ci z listopada czy coś, bo muszę przerzucić kapitał. No proste jest. Więc jeszcze raz dzięki za wsparcia telewizyjne. Państwo się bardzo pytają, jest mały katechizm do klasy drugiej w przygotowaniu do Komunii Świętej. Wczoraj jedna osoba była, rodzic, jak ktoś jest rycerzem w naszych grupach i słuchasz mnie, to ja rodzica nie pytam, bo byłbym niehonorny, bo ja mu wykładam rzeczy. Jak mi polecacie kogoś innego, to egzamin zdaje rodzic i dziecko. Tu tylko przychodzi rodzic ze mną, z kalendarz, z tym, może sobie materiał podzielić, podzielić na dwie części. Ja z dzieckiem rozmawiam. Pytam się go, no oczywiście, że częściej musi na, maryństwo na pamięć nauczyć pytań, bo nie ma, nie ma innego wyjścia. I jak stwierdzam, że dziecko jest kumate, jak było z Filomenką, no to jest egzamin zaliczony i do komu nie przystępujesz. Bo znacie moją optykę, no nie ma co dzieci już na ligę posyłać, bo wybiją nam wszystko, Przejęli materiały katetyczne z całym szacunkiem do świeckich, ale to niech będzie jedna godzina na dwa tygodnie, ale z księdzem. Więc dlatego, przygotowuję Was już do tej bitwy. Mamy czwarty kateizm, mamy już dla, dla młodzieży trzy kateizmy, i do tamte dla młodzi też są dla Was, żebyście mieli wiedzę, jak uczono w tamtym kościele przed wojną żebyście później zrozumieli moją reformę liturgiczną. Rozumiecie, że wzywam Was do wielkiej nowelny uwolnienia Kościoła. Wczoraj Wam ogłosiłem, bardzo to bolesne, idzie wiosna Kościoła. Zarzno nas. Wszystko przejęli. W sobotę będę na odległość. Tak, to w sobotę mamy. Przyjmował do rycerstwa, jest piętnaście osób, sześć do Załojczyznę, piętnaście za kapłana, piętnaście do Matki Bożej, około dwudziestu do zawierzenia Dła Świętemu. Idą zapisy na wieczernik. Dywizja Śląska, Żywiecka i Bielsko-Biała. Sześćdziesiąt osób, dwie kolejne. Zofia W. Kaleta-Krościenko, Robert Z. Kalata, Zofia W. Kalata i Robert Z. Kalata Kościenko. Do brat dusz, duszczycowych kolejne dwie osoby 837 Piotr Paweł Z. Dębicki i Katarzyna Podeszła. Tam był Wrocław, Wocławek, a tu Rybnik. Na intronizację trzy nowe osoby Postśrodowy, Emilia W. Pieronowska-Warta, Urszula M., Monika Oleksik-Warszawa. Dominika Z. Koperkiewicz, Szczecin. 368 osoby. Pan Grzesiu niby już zapala trzy węgielki. Powolutku przygotowujmy się do procesji, bo ja tylko podam ogłoszenia. Do ślubu czystości będę, będę czytał jutro czy pojutrze. Materiały katechetyczne: trzy nowe osoby. Teodora Z. Waldemar Z. Raczkiewicz szczecinek i Barbara P. Węgrzyńska-Sosnowiec. Akademicki kurs lektorów i ministrantów trydenckich. Kolejna osoba: 40. Rafał Z. Zamieniacki-Szczecin. Czekam na Was. Nadmieniałem, mamy cały szereg. Ci, co przyjadą na. Kurs, mini, kurs ministrantów. Będzie można u nas kupić komże, sukienkę ministrancką i materiały dla ministranta. Nie, nie obligatoryjnie, ale część musi być. Nie mam nawet czasu, mam tego pokazać, bo już mamy materiały przygotowane dla Was. Mszał, czytania. Ale jak ktoś nie ma pieniążków, nic się nie dzieje, tego nie musi mieć, bo to, co będzie. Wynikało na kursie, ja mu dam na papierze scelowane główne materiały, żeby, a później jak się wciągnie w to, będzie się ubogacał w te materiały. Rekolekcje małżeńskie. Kolejne cztery osoby. 7-15 lipca. Robert Z. Popow, Natalia Z. Popow, Tychy, Magdalena R. Czaja i Marian Z. Czaja, Drawsk. 84 osoby. Pięć osób zapisało się na rekolekcje małżeńskie sierpniowe 4 12 sierpnia. Anna Michalina Z. Lipińska, Warszawa. Barbara P. W. Marek W. Nowak Nowe Sady. Katarzyna M. Biernacka, Tomasz W. Biernacki, Braniewo. Kolejne 35 osób zapisuje się na odległość do ślubu czystości. Jest czysta dziewięć. Będę te pozostałe. Przy okazji, moi drodzy, czytał, ja je tu wszystkie zostawiam. Tego mi tu, panie, nie bierzcie. Jutro mamy święto w serca Jezusa na prawach niedzieli. Msza święta o godzinie 10. A o 17. rozpoczynamy nasz wieczernik ze wszystkimi inicjacjami. Teraz powstańcie poświęcę Wasze wianki. Adiutorum nostrum in nomine Domini. Qui fecit celum et terra. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Susi Sancte Pater, a me indino, famulo tuo hec munera, quae in honorem nomini tui sancti et in titulum omnipotentiae tuae maiestatis humiliter tibi offero sicut sustepisti sacrificium Abel iusti et sicut eadem munerat tribus magis tibi quondam offerentibus sustepisti. Exorciso te creatura vianki per patrem omnipotentem, per Iesum Christum filium eius unigenitum, per spiritum sanctum Paracritum, ut ad te discendat omnis fraus vianchi dolus et nequitia diaboli, et sis remedium salutare humano generis contra insidias inimici et quique divino freti auxilio te et sui loculis domibus aut circa se habuerit per virtutem et merita domini et salvatori nostri ac intercessionem eius sanctissime genitrisis et virgnis Marie Ac eorum, ac ac omning omnium quas sanctorum ab omnibus periculis anime et corporis liberaremul et bonis omnibus perfrui mer amur amen Ramiona. Mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, księgę życia pisz mnie. Do swej chwały przyjąć chciej, w mnie weź. Mocą krzyża dodaj sił, Księgę życia pisz mnie, Do swej chwały przyjąć chciej, swe ramiona mnie weź, Mocą krzyża dodaj sił, Księgę życia wpisz mnie do swej chwały przyjąć chciej. Swe ramiona mnie weź mocą krzyża dodaj sił. Księgę życia wpisz mnie do swej chwały Przyjąć chciej, swe ramiona mnie weź, mozą krzyża dodaj sił, księgę życia pisz mnie. Do swej chwały przyjąć chciej,